Czołem, szanowni. E, witam i spieszę zapytać, jak tam po urlopie, przed urlopem. Sorry, że pytam, ale to ważne, bo jak się jest po urlopie, no to już właściwie wypada tylko liczyć straty i tam się doszukiwać, czy do pierwszego jakoś wystarczy, bo przecież trochę gotówki musiało popłynąć. Ale jeśli jest się przed urlopem, to jeszcze jest czas na to, aby zajść w głowę, czy może prezes albo dyrektor przyznają jakąś podwyżkę, albo rzucą jakąś premią wakacyjną, bo pracownik wydajny przez cały rok to może niech wyda więcej pieniędzy na tych wakacjach, bo mu się należy. Nic nie wiecie o tym na razie, co? Ale wiecie w drugą stronę, z całą pewnością. A jeśli nie wiecie, to posłuchajcie, bo chciałem wam coś opowiedzieć. To wiedza może być na razie dość umiarkowanie rozpowszechniona, bo tym razem to się odbywa inaczej niż się odbyło, czy odbywało, albo próbowało się odbywać poprzednimi razy i tym razem będzie skutecznie, ale możemy o tym nie wiedzieć i przeoczyć, więc Państwa informuję, szanowni zebrani, że oto wy, my staliśmy się takimi hojnymi pracodawcami, hojnymi dyrektorami dla naszych pracowników, o których robocie wiemy stosunkowo niewiele, zresztą na bardzo wyraźne czasem ich życzenie. Od pierwszego sierpnia, czyli biorąc pod uwagę dziś, od jutra, wszyscy polscy parlamentarzyści, ministrowie, wiceministrowie, sekretarze stanu, podsekretarze stanu, ba, pan premier nawet, będą zarabiali znacznie więcej. Wreszcie się udało. Tych prób podniesienia uposażeń posłów i polityków było podejmowanych ostatnio kilka. Większość spaliła na panewce, bo kiedy próbowano robić to na naszych oczach, z naszą wiedzą i świadomością tego, co się kroi, co się planuje, to wtedy projektodawcy tak dostawali po łbach, że im przechodziło i dawali sobie spokój. Tym razem zrobiono to w pewnej dyskrecji. Oto bowiem tym razem zaprzęgnięto do tej roboty pana prezydenta. Okazało się bowiem, zresztą wiedza nie nowa i dostępna od bardzo dawna, że pan prezydent ma pełne prawo do kreowania polityki, wynagradzania najważniejszych osób w państwie, no to postanowił wykreować. Znaczy, wykreować postanowił na pewno pan premier, a może nawet raczej pan prezes, chociaż też premier, a nie pan prezydent, no ale pan prezydent dostał do podpisu, więc podpisał, więc sprawę załatwił. Jak powiadam, od jutra, od pierwszego sierpnia będą naliczane nowe pensje, a jeśli politycy od podsekretarza stanu aż po pana premiera zaplanują wakacje mądrze, powiedzmy na wrzesień, no to pojadą już na te wakacje wyposażeni w lepszy pieniądz. I to nie o dwa tysiące, a raczej o pięć tysięcy. Tak to wykombinowano. Jak mówię, robi się to nie na naszych oczach, bo kiedy wcześniej próbowano i kiedy myśmy o tym wiedzieli, to się nie dawało, no a teraz najprawdopodobniej będzie już skutecznie i do końca. Czy tak powinno być? Czy politycy powinni więcej zarabiać? No powinni więcej zarabiać. Wybaczcie, że to mówię, ale powinni. Oni są naszymi wybrańcami. Co cztery lata jednak bierzemy udział w tych spędach, jednak zastanawiamy się nad programami, jednak oglądamy plakaty. No bierzemy gdzieś udział w kampanii wyborczej. Na końcu ich wybieramy. To jest wielkie wydarzenie.
Też w nas budzi jakieś emocje. My tym ludziom przekazujemy, czy cedujemy na nich pewien prestiż. Chcielibyśmy, żeby poseł to była postać wyposażona w prestiż jakiś, nas tam reprezentuje. To myśmy dali mu tę robotę. Więc niech ma trochę tego prestiżu. A wierzcie mi, że naprawdę częścią prestiżu jest wysokość uposażenia. Więc nie przesadzajmy. Poseł, samorządowiec też, ale o nich będzie mowa za chwilę. Poseł na pewno, parlamentarzysta, przedstawiciel rządu powinien godnie zarabiać. Co to znaczy godnie? No wiecie, godnie niż podsekretarz stanu w tej chwili, który naprawdę ogarniając bardzo wiele rzeczy w ministerstwie zarabia znacznie, znacznie mniej niż prezenter wiadomości. Ja wiem, że prezenter wiadomości też bierze odpowiedzialność za bardzo ważne rzeczy. To jest ktoś nieprawdopodobnie istotny dla tej władzy, no ale jednak szanujmy wszelkie proporcje. Więc uważam, że zarabiać powinni więcej, ale tryb, w jakim to się dzieje, jest naprawdę wołający o pomstę do nieba. Bo warto sobie przypomnieć, dlaczego te knowania, te kombinacje, te intensywne poszukiwania dobrego sposobu, żeby sobie poprawić byt, są w ogóle prowadzone. Kiedyś, nie tak dawno temu, właściwie nas, suwerena, płatnika tych ekstrasów, guzik to obchodziło, czy oni tam zarabiają dwanaście czy osiem tysięcy na rękę. Zarabiali. Ale pewnego pięknego dnia, w dwa tysiące osiemnastym roku, niezwykle dociekliwy pan poseł Brejza zapytał w kancelarii prezesa Rady Ministrów o nagrody i premie. I kiedy dostał odpowiedź, to mu się szczęka odbiła od podłogi. Bo się okazało, że niektórzy ministrowie w rządzie pani premier Beaty Szydło, jej zresztą nie wyłączając, poprzytulali po kilkadziesiąt tysięcy złotych w formie nagród i premii. Do końca nikt nie potrafi powiedzieć, za co były te nagrody i premie. Na końcu tego wszystkiego koszta były nieprawdopodobnie wysokie. Nie dało tego się ukryć. Więc pani premier Beata Szydło poniosła chyba najwyższą karę, bo straciła stanowisko premiera, ale zanim to się stało, zdążyła jeszcze z sejmowej mównicy wywrzeszczeć, tak wywrzeszczeć, to było powrzaskiwanie, a nie żaden czytelny przekaz, że te pieniądze im się należały. Tej bezczelności suweren nie mógł już znieść. Protest był tak solidny, strata wizerunkowa mogła być tak gigantyczna, że w końcu pan prezes Kaczyński musiał uznać, że jest w narodzie oczekiwanie, aby władza była skromniejsza. Vox populi vox dei, to jest cytat z pana prezesa Kaczyńskiego z tamtego czasu. Gdybyście dziś słuchali tego Vox Populi, to też by rzeczywistość inaczej wyglądała. Wtedy słuchaliście, szanowni politycy Prawa i Sprawiedliwości, i uznaliście wolą pana prezesa, że pensje lecą w dół.
Państwo musi być skromniejsze, a wy wszyscy macie zarabiać mniej. Oczywiście zapłacili za to również Bogu ducha winni parlamentarzyści, chociaż grosza z tych premii nie widzieli. Zapłacili za to również samorządowcy, którzy w ogóle nie brali udziału w tym procederze, ale samorządowcom miło było dać po głowie, bo to nigdy nie byli ulubieńcy władzy, więc dobrze się poskładało, że strofując i ograniczając finansowe karesy wszystkich szczebli władzy, samorządowcom też można było dać z liścia. I dano. Do dziś. Dziś bowiem te pensje wracają do swojego poprzedniego, ba, wyższego nawet poziomu, ale o samorządowcach nikt nie mówi i pewnie nikt nie będzie mówił. To jest ten sam powód, dla którego samorządowcy powinni więcej zarabiać. Jeżeli ktoś zarządza budżetem na poziomie kilkuset milionów złotych, to nie może zarabiać sześciu tysięcy złotych, bo ciekaw jestem, jak wtedy wygląda jego przyrodzona skłonność do poddania się korupcyjnym działaniom. Bardzo jestem ciekaw, jak to sobie władza wyobraża. Zostawmy samorządowców na boku, bo to prawdopodobnie jest temat na całkiem inną dyskusję. W każdym razie chęć, a raczej potrzeba ratowania wizerunku była tak dojmująca wtedy, że postanowiono chlasnąć ostrym bagnetem na prawo i lewo, pozbawić samorządowców, ale przede wszystkim parlamentarzystów i władzę pieniędzy, a potem przez następnych kilka lat próbowano podjąć działania, które miały to przywrócić do jakiegoś cywilizowanego, normalnego stanu, żeby ci ludzie mogli normalnie zarabiać. Aż wreszcie na końcu się udało. Ale udaje się to tylko dlatego, że dzieje się bez naszej wiedzy. Bez wiedzy, w którą by nas się wyposażyło w tak czytelny sposób, jak poprzednimi razy. Bo wtedy był projekt ustawy, wtedy była dyskusja parlamentarna, wtedy opinia publiczna dowiadywała się, co tu się kroi. Teraz mam nadzieję, że wielu z was dotrze do tej wiedzy. Nie radzę protestować przeciwko wyższym wynagrodzeniom dla tych ludzi, bo jak powiadam, oni powinni więcej zarabiać. Ale znów apeluję o coś, co powinno być podstawą naszego społecznego życia. O pamięć. Pamiętajmy o tym, skąd się biorą te dzisiejsze knowania, działania, te próby mniej czy bardziej udolne poszukania pieniędzy w naszych kieszeniach. One biorą się stąd, że wtedy, w dwa tysiące osiemnastym roku, władza no nie zrobiła sobie z naszych kieszeni bankomatu. Nie, no w bankomacie leżą nasze pieniądze, my do nich dostęp mamy. Oni nam podsowiecili PIN i brali jak leci. Kiedy się mleko rozlało, kiedy trzeba było wziąć na siebie cały ten wstyd, wtedy próbowano ratować sytuację, udając, że państwo będzie teraz oszczędne. Jak to wyglądało finalnie, wszyscy wiemy. Jak to wygląda teraz, dowiadujemy się właśnie. Próbuje się ukryć przed nami naprawdę skrzętnie za decyzją pana prezydenta. No może nie wajchę, bo to przecież normalne, rzeczywiście należą im się jakieś wyższe pieniądze, ale nie wygląda to dobrze. Nie wygląda to przede wszystkim szczerze.
Jak mówi poeta, wszystko było po coś. Po coś była tamta grabież z dwa tysiące osiemnastego, siedemnastego właściwie roku, bo już wtedy te pieniądze jumali. Po coś była potem ta manifestowana skromność i bardzo brutalne obniżki pensji. I po coś teraz jest to chowanie się za plecami pana prezydenta, byle tylko znaleźć jakiś sposób, aby się dobrać do tej kasy. Trudno. Nasi koledzy dostaną. Ta hołota z opozycji też, no ale inaczej się tego zrobić nie da. Więc tu musimy się jakoś wszyscy pogodzić. No a my co? My do urn, no. W końcu od tego nas mają. Podajcie dalej koniecznie, bardzo mi na tym zależy. Jeśli widzicie to inaczej, to koniecznie napiszcie, podzielmy się tą wiedzą. Wspólnie i w porozumieniu. Szerokości.